Witamy bardzo serdecznie. Razem ze mną jest tutaj Kuba Szwed, jeden z głównych organizatorów dzisiejszej gali, jak i całego wydarzenia Lubelskiej Konwencji Żonglerskiej. Kuba, powiedz mi, jak przygotowania, czy masz teraz jeszcze jakiś stres, jakaś trema przed samym występem?
Trema może nie, bo ja osobiście na scenie dzisiaj nie będę, ale na pewno wielka ekscytacja, dlatego że nigdzie w Polsce nie ma takiego wydarzenia jak tutaj u nas w Lublinie, jak tutaj u nas na KUL-u, dlatego że to jest jedyna w Polsce żonglerska konwencja, czyli zjazd miłośników, amatorów i profesjonalistów ze sztuki nowego cyrku.
Widzę, że jest to dość trudna sztuka, przynajmniej tak się wydaje z boku, jak się patrzy.
Jest to trudna sztuka. Najcięższa rzecz według mnie to jest rozkręcanie. Wielu osób po prostu próbując kręcić na diabolo odpada właśnie przez rozkręcanie, bo strasznie dużo czasu trzeba na to poświęcić, przynajmniej 1-2 dni i to nie jest tak, że od razu się weźmie i wykona pierwsze triki, prawda? Trzeba się nauczyć rozkręcać, są różne techniki chińskie, francuskie, europejskie takie. No.
Czyli generalnie bardzo dużo zabawy, akurat z jedną rzeczą wiele rzeczy można robić, tak?
Około 7 lat poświęciliśmy już, żeby nauczyć się. No i co? Staramy się występować, pokazywać to, żeby jak najszerszej publiczności pokazać, że można być coś innego niż piłka nożna czy sport, bo to także jest sport, więc działamy.
Dzisiaj wystąpi przed nami 18 artystów z 7 krajów. Między innymi będzie obecny rekordzista świata w żonglerce maczugami Emil Dahl ze Szwecji. Będziemy mieli wspaniały duet akrobatów z Ukrainy, Denisa i Arinę Proskura. Będziemy mieli również najlepszych w Polsce sztukmistrzów, którzy pokażą żonglerkę, manipulację przedmiotami, akrobatykę powietrzną, a całość oprawimy w prawdziwym lubelskim stylu kabaretowo-tanecznym.
Jesteście niemalże kaskaderami. Czy długo się uczyliście i czy nie boicie się występować na dużych wysokościach?
No jakby już tyle to ćwiczymy, że zawsze jakby pozostaje ta doza bezpieczeństwa, staramy się wszystko bardzo bezpiecznie i dokładnie robić, no ale już mamy jakby na tyle przygotowane, że nie obawiamy się, no, <laughs> szczególnie.
Przede wszystkim zaufanie do partnera, tak?
Zaufanie.
Bo z mojej strony tak naprawdę wszystko zależy od Artura.
No, trochę tutaj musi być faktycznie to zaufanie, a nie boicie się, ja widziałem na próbach na przykład, mieliście takie różnego rodzaju piruety w powietrzu, czy to was jakoś stresuje, czy robicie już to powiedzmy niemalże na pamięć?
No jest to wyćwiczone, tak?
Generalnie.
Jest to wyćwiczone. Nie są to rzeczy, które robimy od tak, nie improwizujemy, tak?
Tak.
To są rzeczy, które już mamy wypraktykowane w jakiś sposób.
A długo poświęcacie czasu na takie ćwiczenia?
No jest to trochę.
No ćwiczymy jakby każdy z osobna i wspólnie staramy się co najmniej 2 razy w tygodniu trenować, a tak to już od kilku lat jakby zajmujemy się właśnie różnego rodzaju sportami i między innymi też akrobatyką powietrzną.